You need to let it go. You need to let it
Hej, dzisiaj będziemy testować mm, takie rzeczy, które moja mama mi kupiła na, na, na nocowanie. E, bo moje koleżanki mm, będą u mnie nocować czwartego lipca, więc wtedy, mm, wtedy się taki długi film odbędzie. Wtedy będziemy takie zabawki. Jeszcze moja mama mi kupi pewnie więcej. No bo to trochę będzie nudno. Ale jeszcze będzie basen i będziemy spać w namiocie. No to zaczynamy. Dobra, to otwieramy. W ogóle to mam nie w worku na śmieci schowane, tylko mam to w worku takim do skakania schowane. I tu jest kolejny worek do skakania. To to wam trzeba już wytłumaczyć. Hmm. Dobra. Jest tutaj gdzieś taki szczebelek, szczebelek. Jak tak mówi, no to mam aparat na zębach. To, mm, e, mam takiego szczebelka. No, szczebelek taki jest taka... Mm, no jakby taka gałązka. E, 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 e. No po prostu taki patyk, taki długi. No i e, tutaj się to wsadza i jest najwyżej. Się to pompuje. Się to tutaj wsadza i potem się pod tym przechodzi i potem się tu wsadza, się przechodzi i tak dalej się pod tym przechodzi. Nie wiem, jak to się nazywa. I są takie dwa, więc to może stać. O, to jest takie coś, że pod tym się przechodzi i to trzeba napompować. I to też trzeba napompować wodą i to wtedy taki balon z wodą jest. Jeszcze mam takiego jednego. I jeszcze mam takie coś. I na tym można, znaczy na tym się wysiada. Dobra, próba jeden, bo pewnie się przewalę. Ojej, ojej, ojej. A, to nad tym trzeba tak stać. To się tak kręci. No. To się na tym tak...
Dobra. O. To, to, to. A, to jest to. To tu jest taki materac, znaczy to jest taka mata, którą się trzyma. No i w tej macie są takie dziury, kilka takich dużych dziur i się wkłada tutaj takie piłeczki. Mam tutaj kilka takich piłeczek na tą matę i to trzeba tak po prostu latać tą matą, tak trzymać ją i tak, tak, tak machać ją. No i te piłki nie mogą wylecieć. Mm. I to opowiadam. A, to chyba każdy wie, co to jest. To tutaj się tak nogę wkłada i tak się chodzi. Tak. Dwa. Mm. Trzecie, czwarte. Czwarte tu jest. Mm. Gdzie to jest? Wyjęłam to. Tu są dwa, nie jedno. Cztery. I tutaj też jest taki balonik, gdzie się pompuje. Eee, dobra. Wodą to się pompuje. Mm. I, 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 i. Tu jest takie coś, że się wbija to w ziemię i się rzuca takie te, takie okręgi. No to mi się zro- trochę zrobił bałagan. O, to teraz wszystko przetestujemy. Dobra. To już wszystko przygotowane i wchodzimy. Dobra. To przetestowane. Ajaj. Dobra. To już testowałam, ale próba dwa. No. Dobra, to ja się boję, że się przewalę teraz. Um, tego i tego nie przetestujemy, no bo to tego nie otworzę. O! To jeszcze tego nie przetestujemy. Dobra, to jeszcze... No to trzy przetestowałam. Chyba wystarczy tych testów. Dobra. Testujemy, ajajaj. Nawet już nie założyłam. Już się przewalam.
Dobra, więc na tym trochę umiem chodzić. Ech, to pora to włożyć. Dobra, po prostu szybko to włożę. Ech, Dobra, to, to już koniec na dzisiaj. I dziękuję za oglądanie. O. No to jeszcze nie dziękuję za oglądanie, no bo jeszcze jedna rzecz. Zapomniałam. Tam jaka kostka Rubika, znaczy nie Rubika, taka do gier. Dobra, to taką kostkę jeszcze mam. I teraz dziękuję za oglądanie. Jak wam się podobał film, no to możecie mnie zasubskrybować, ale nie zmuszam. To do zobaczenia.
You need to let it go. You need to let it go. Need to let